Bywa. Od roweru? Aha, co? Od roweru? Nie, nóż. Tutaj, przed ogniskiem. Tu? Ale to przecież wszyscy już byli. Nie było. No bo ty pierwszy przyjechałeś.
To dlatego ci wiesie. Straszne rzeczy normalnie. Ja nie wiem. Ja się wypisuję. A ty co, tobie za zimno czy co?
Stoi ten patyk tam, mówiłam, że jest wolny.
A to nabijałaś
się. Ale to tobie przecież nabiłam.
A, no to ja już się poszłam.
Mówiłam, że jest.
Już się poszłam zainteresować czym innym. Sobie skojarzyłam.
Kolega, rowerzysta.
A ja cię to
Tam siedzi zbukowana.
Ja nie wiem.
To trzeba potem wyretuszować.
To pod jabłek. Dobra, dobra.
To ja chyba...
Tomek, jeszcze raz. Akurat doszło.
Jak wind, jak wody.
Jak? Ale jakaś ławka tutaj powinna być, ławka dla RS-ów jedna. Będę to robić zdjęcie zrobić.
Żona stoi nad mężem.
O, widzisz?
Ja nie wiem. Robert, uśmiech.
A to karpika mam zrobić?
Tak.
Co mam ci zrobić?
Co chcesz?
Ja nie, nawet nie próbuję teraz.
Dziękuję.
No to i tak zabawnie to by było, jakbym ja jednak się nie zorientował, że założyłem nie ten kask. Mam kask na rower. Biały.
Ale to mówisz nie masz, u mnie to wiesz, tak.
Ale pięknie! Ewa!
Proszę, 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 wypasie!
Na
Się dopchać nie można.
Najpierw fotoreporterzy.
Smerfowa dupa.
Swoją autorkę musi.
Jaka radość!
Weźcie go stąd.
Smerfie! Dziadek!
Złaź! Doktor, zejdź teraz!
Nie chcemy twojego tyłka oglądać tutaj.
Tak, dokładnie.
Weźcie mu tam.
Proszę się nie pchać, proszę się nie pchać.
Proszę się nie pchać.
Ale na mnie wpadłeś!
Przepraszam.
Żartuję, nic się nie stało, przeżyłem.
Proszę.
Patrzcie! No coś takiego. Patrz.
Ale koło się nie ruszę.
Oj, tam czepiasz się naprawdę.
Jak nie, z całym mózgiem.
A siodełko można podnieść?
A to ze słonych paluszków jest?
Nie, to jest masa cukrowa. To da się zjeść, tylko ma dwie wykałaczki sobie. Trzy.
O kurwa. Taka niespodzianka.
Ewa, naprawdę jesteś Po prostu jesteś niesamowita.
Rewelacja.
Dwie dziewczyny się całują, rób zdjęcia! Rób zdjęcia!
Robię, robię.
Czy wszyscy wiedzą?
Jeszcze raz.
Gender.
Czy wszyscy wiedzą?
Tak, już wiemy teraz.
O czym?
A szkoda jeść, słuchajcie, nie.
Ariel, wracasz sam.
Trzymaj.
A musimy go jeść?
Jeszcze tutaj numer telefonu napiszę.
Zostawmy go.
Czy wszyscy wiedzą, po co się tutaj dzisiaj spotkaliśmy?
Chce ktoś kierownicę?
To są nasze wspólne urodziny.
Wszystko jest wiadomo.
Czwarte okrągłe. Nie żyje okrągła czwarta rocznica.
Pomyślności niechaj żyją nam! Hej! Niech żyją nam! Niech żyją nam! Zdrowiu, szczęściu, pomyślności niechaj żyją nam!
RS-y!
Niechaj żyją nam! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam! Niech żyją nam! Niech żyją nam! W zdrowiu, szczęściu, pomyślności niechaj żyją nam! A to?
Ej, lecimy po kolei. Nie patrzymy na ręce. A to wiesz, nierealne.
Jak zrzucać, no. Ten taki brzydki, o.
Czwóreczka? Nie, nie chcę czwóreczka.
Ja tak go wezmę, bo taki brzydki.
Czwórkę zeżar, ja nie wiem.
Przeżywasz?
Jadziu, poczekaj, bo teraz...
Stawiać, brać, a nie tam czekać w kolejce. Tak to się tam
Łokciami! Mamy za
Proszę bardzo, proszę pan, załatwię ci tutaj. No nie wierzę w to, no to jeszcze dwa muszę.
Dobrze.
Kto jeszcze, kto jeszcze, kto jeszcze?
No chyba już wszyscy. Myślę, że tam już są cztery torty.
Cztery torty.
Moment, moment.
Dobrze. Oczywiście, że tak.
Co łaska.
Czyli teraz jest trening, tak?
Jedziesz.
Prawie.
Jeszcze.
A jak trafię, to liczy się już jako trafione? Nie.
Odbyło.
Teraz niech żyje raz.
Pięknie, Selma. Pięknie.
Przecudownie.
Kolejkę zrobić.
Ja się nie wepchałem w kolejkę. Ja byłem drugi, trzeci.
Ej, dobra, mam pytanie, kto był przed Andrzejem?
Jadzia trafiła.
Jadzia to już chyba czwarty albo piąty raz.
To było trzy razy, jeszcze trzy, tak? Teraz ja mogę trafiać.
A Ewa w końcu trenowała, czy rzucała już? Bo nie wiem.
Ewa raz, Paulina raz.
Paulina, właśnie tego imienia.
I Ewa też.
No jak chcę rzucić mordę jeden?
No to się postaraj.
Ale to jest patyk, nie jest!
Ona jest za mało napompowana i dlatego nie leci.
Jakby był fatbike, to by było lepsze. Chociaż raz.
Jest.
Na bogato.
Dobra, następny.